Dawajcie. No i jestem.
Już?
Uwaga. Buty na nagrodę są, więc start.
No dalej.
Dawaj, bijcie się.
Tak.
Ho, ho, ho. Jaka bitwa. Kto wygrał? Wygrał Pablo.
Ale zrzucił mnie.
Problem twój, że na dachu byłeś.
Żyjesz? Aż i ty?
O fuck, spadłem. Uff.
Pablo, oddaj!
Co? Nie mam itów swoich.
Nie, wcale.
No nie mam. Może nawet to ja sprawić ekwipunek mój.
To jak to? Gdzie one są?
Nie wiem. Ja nie mam jego itów. Może mi nawet to jest...
A czemu, a czemu, a co masz na sobie?
Prot...
Tylko klatę.
A na pewno nie jesteś, pe- jesteś pewien, że nie tego nie zniszczył ci się?
Na pewno.
Pablo?
Boże, Pablo, dawaj to.
No. To ja może sprawdzić mi ekwipunek, ja nie mam.
Słuchajcie, czasami, słuchajcie, czasami coś spada na dół przez y, bak y, z półpłytką. Sprawdźcie w środku.
Boże.
Nie mam twojego prot.
No i poczwórka poszła się walić.
Ja tam nie mogę.
A szkoda, że cię nie, nie załatwiłem normalnie, by bo kakashi kradnie wodę sąsiadowi.
Fajnie, cieszę się.
Pablo?
No super, nie? Tak.
Pablo?
Jest. Ej, dziękuję.
No i fajnie, ja teraz nic nie mam.
Ale wydawało mi się, że jak leciałeś, to już leciałeś bez itemów.
Z itemami na pewno, bo widziałem jeszcze przed bakiem, jak dedłem, to było widać spodenki, wszystko widać było. Pablo to zebrał.
Nie.
Nie wcale.
No nie.